Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwa zaprosić do Górzna. Taka miejscowość niedaleko Leszna. Wielu osobom się kojarzy to z takim sanatorium, gdzie się jeździ na rehabilitację po jakichś wypadkach, po jakichś zabiegach. Wielki ukłon dla pracowników tego, tej placówki, ponieważ mój chrześniak tam też, że tak powiem, odzyskał zdrowie i bardzo ładnie się nim zajęli. Tak się składa, że część mojej rodziny kiedyś pracowała w tym, w tym sanatorium, a to sanatorium jest e, w budynku, który należał do rodziny Millerów. Oni go wybudowali w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dwanaście, ale tutaj muszę już teraz cofnąć się bardziej w przeszłość tej miejscowości. Górzno jako miejscowość już w piętnastym wieku było wymienione. Przechodziła przez różne ręce jako właściciela, ale w połowie dziewiętnastego wieku należała ona do rodziny Sułkowskich. I tak się złożyło, że z Saksonii przybył Edward Müller i w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku wydzierżawił od rodziny Sułkowskich Tworzanicę. No muszę przyznać, że musiał to być bardzo łebski gość, ponieważ to świetnie sobie radził i już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku kupił od rodziny Sułkowskich majątek Górzno. Bardzo dobrze mu się musiało tam powodzić ekonomicznie, ponieważ ten Edward, któremu później w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, czyli już tutaj na naszej ziemi, urodził się syn Kurt, bardzo dobrze im się powodziło, bo później do tego Górzna dokupili Garzyn, Frankowo, Bojanice i Ciołkowo. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku wybudowali w Górznie y, rektyfikację, w zasadzie gorzelnię, gorzelnię taką przemysłową. No i musiało im się bardzo dobrze powodzić, ponieważ oni w krótkim okresie czasu y, wybudowali gorzelnię, tartak, fabrykę skrobi, krochmalnię, y, kolejkę wąskotorową i całą bocznicę kolejową, czyli musieli się tam pięknie rozwijać. Skąd ja wpadłem na pomysł, żeby Państwu o tym opowiadać? Dzięki jednej mieszkańce Osiecznej, która część dokumentów znalezionych po swoim ojcu przekazała mi jako regionaliście, jestem w posiadaniu takiej bardzo ciekawej, dużej y, teczki. Są tutaj akta y, związane z Osieczną, ale to jest Teczka, w której jest dokumentacja rozwoju technicznego e, majątku Müllerów z Górzna. E, ona się zaczyna w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku i tutaj mamy plan e, gorzelni i całego takiego kompleksu przemysłowego, który powstał tam na terenie Górzna. E, ta teczka sięga czasowo do tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Ona jest cała wypełniona dokumentacją techniczną tych różnych takich urządzeń, które tam gdzieś się pojawi-, pojawiały na terenie tego, tego majątku. No i muszę powiedzieć tak, są tutaj urzędowe dokumenty związane z dozorem kotłów parowych, ponieważ podstawą tych wszystkich działalności była para i silniki parowe. I są tutaj dokumenty z firm Wilhelmshütte ze Szprotawy, Robey Company z Lincoln w Anglii, Schneider Corporation z Frankfurtu nad Odrą, Garrett and Smith Corporation z Magdeburga Bruckau, Coming and Bertram z Lwówka Wielkopolskiego, Paukerch z Gorzowa Wielkopolskiego, Kamin Neumann z Frankfurtu nad Odrą, Niedlisch and Corporation z Wrocławia, Orenstein Koppel z Berlina, Henrik Lanz z Mannheimu. Tu na przykład dotyczy ta dokumentacja agregatu prądotwórczego, ponieważ ten majątek już wtedy miał od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku miał instalację elektryczną. Firma Gutler and Co z Brzegu również rozbudowywała i najbardziej znana była właśnie ta Stark Fabrik, czyli fabryka krochmalu, fabryka mm, mączki ziemniaczanej i ona była w Górznie od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Co jest też ciekawe, w czasie wojny drugiej miejscowość Górzna dostało niemiecką, Górzno dostało niemiecką nazwę, która się nazywała Starkenberg, czyli to jest jakby Krochmalna Góra, czyli ta fabryka była bardzo, bardzo znana i prężna i ta, stąd się wzięła ta nazwa. Muszę powiedzieć, że tak jak ta teczka, która z uwagi na to, że tu są rozwijane, malowane ręcznie, rysowane ręcznie plany i tak dalej, jest bardzo podatna na rozdarcia, więc nie pokazuję Państwu tych poszczególnych planów, ale są tutaj przekroje kotłów parowych, przekroje e, po, silników parowych, są e, plany budowlane, e, e, pan Raul na przykład z Leszna projektował te wszystkie e, budynki i w każdym razie to wszystko jest tutaj zamieszczone. Jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, w zasadzie dwie rzeczy związane z Müllerami z Górzna. Tak się składa, że Kurt Müller zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i zostawił wdowę. Ta wdowę, to była jego żona od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. I proszę sobie wyobrazić, że bardzo do historii przeszła słynna właśnie ta żona Kurta Müllera, czyli Anna Maria Müller, bo to jest taka pani, która w czterdziestym piątym do samego końca była w swoim majątku, później została aresztowana, przebywała w obozie w Gronowie, później była przez N K W D bardzo represjonowana i dopiero dotarła później do swoich dzieci do Niemiec. I dopiero po jej śmierci, a zmarła ona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, jej dzieci wydały książkę, wspomnienie właśnie tej Anny Marii Müller. I tutaj kogóż mam się lękać, są to cytaty z Biblii, są tutaj cytaty z Goethego i tak się, tak się złożyło, że właśnie pan Eugeniusz Wachowiak przyczynił się do tego, że w dwutysięcznym roku taka książka powstała i uważam, że każdy, kto się interesuje regionem tutaj naszym, powinien tą książkę przeczytać, a poza tym ona ma takie przesłania ponadczasowe, bo kobieta, która przyjechała tutaj z Mazur, była wiele lat tu w Polsce, ale no, że tak powiem, doznała wiele rzeczy niedobrych, ale nigdy się nie skarżyła. Tak się składa, że wiem, że przed swoją śmiercią bywała w Osiecznej, bywała w Górznie, przyjeżdżała, także mam sporo wiedzy na ten temat. Była to bardzo wykształcona kobieta, była też świetną pianistką, organizowała życie kulturalne i to jest jej ekslibris z książki Anny Marii Müller Górzno. Każda książka, która była w bibliotece, posiadała tego typu rzeczy. Tutaj akurat ta pani sobie z Nietzschego, czyli z filozofa Nietzschego wy, wypisała sobie niektóre cytaty. No, interesowała się sztuką po śmierci męża, też u niej tam w tym Górznie przebywali różni y, artyści. Mam dużą wiedzę na temat Teodora Johansena, który był malarzem, malował piękne obrazy i też sporo tych obrazów, że tak powiem, zostało tam w okolicy. No, jeżeli chodzi o e, bibliotekę Anny Marii e, Müller, to też, proszę zobaczyć, to jest też ekslibris z pięknego wydania, e, że tak powiem, rozmów z Goethe, czyli też taki rozważań, a tutaj ponadczasowa książka Tołstoja Anna Karenina również, również należała do biblioteki w Górznie. Także mm, czasami jest tak, że nie przywiązujemy wagi, a ja na to Górzno już kiedyś zwróciłem uwagę. Proszę zwrócić uwagę, to jest widokówka z tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Ona pokazuje Górzno. Ja tutaj zrobiłem specjalnie na potrzeby tego filmu takie powiększenie. I tutaj mamy kaplicę w Górznie, szkołę ewangelicką, e, sklep e, e, pana Szpichala, e, e, katolicką szkołę, tu jest właśnie zamek, a tu mamy ten Stark Fabrik, czyli tak wyglądała i to, co jest tutaj namalowane na tych planach, znajduje się właśnie na tej widokówce. O, tu jest specjalne powiększenie, tu jacyś mieszkańcy się tę załapali na tą fotografię. Musimy sobie zdawać sprawę, że nie tylko Polacy podnosili poziom e, tutaj produkcji i poziom uprzemysłowienia na terenie Polski, tylko też Niemcy, którzy no tutaj akurat z Saksonii przyjechali, wpierw wydzierżawili, później kupowali, później się rozrastali, ale przecież w tym czasie korzystali z tych dobrodziejstw mieszkańcy Górzna i okolicy. Także Anna Maria Müller w Górznie, to dziękuję. Korzystając z okazji, chciałbym na nadchodzące święta, bo za parę dni będą święta Bożego Narodzenia. W zasadzie każdy niech sobie życzy to, co by chciał, a ja w zasadzie wszystkim życzę zdrowia, bo w dzisiejszych czasach, w czasach pandemii, to zdrowie jest najważniejsze, także byśmy mogli kolejne odcinki kręcić, kolejne się oglądać, a Państwu dużo, dużo zdrowia życzę od siebie. Dziękuję.